Dolnośląski Zespół Parków Krajobrazowych jest samorządową jednostką organizacyjną województwa dolnośląskiego z siedzibą we Wrocławiu. Zgodnie z ustawą o ochronie przyrody administruje on na terenie Dolnego Śląska obszarami, które chronione są ze względu na wartości przyrodnicze, historyczne i kulturowe oraz walory krajobrazowe. Ośrodek edukacyjny Centrum Edukacji Ekologicznej i Krajoznawstwa Salamandra w Myśliborzu położony jest na terenie Parku Krajobrazowego Chełmy, który obejmuje najcenniejszy z punktu widzenia przyrodniczego fragment Pogórza Kaczawskiego. Każdy człowiek korzysta ze środowiska przyrodniczego, otrzymując z niego nie tylko surowce czy energię, ale także czerpiąc inspiracje i doznania, które wypływają z piękna i dostojeństwa natury. Korzystając z tych dobrodziejstw przyrody, wiele osób nie rozumie, jaki wpływ na stan i jakość środowiska mają zachowania poszczególnych osób czy grup społecznych. Nie rozumieją, że ich styl życia, moda, sposób wypoczynku, odżywianie ma ogromne znaczenie dla otaczającego nas świata. Dlatego edukacja ekologiczna, jaką prowadzimy w ośrodku Centrum Edukacji Ekologicznej i Krajoznawstwa Salamandra w Myśliborzu, wspomaga zrozumienie wśród dzieci i młodzieży zależności między człowiekiem, jego wytworami i przyrodą. Prowadzimy zajęcia w zakresie ekologii dla dzieci, młodzieży i osób starszych z całego Dolnego Śląska. Przyjeżdżają do nas na warsztaty grupy z przedszkoli, szkół podstawowych, gimnazjów, średnich szkół i innych instytucji. Program w Ośrodku Edukacyjnym Centrum Edukacji Ekologicznej i Krajoznawstwa Salamandra w Myśliborzu realizowany jest poprzez zajęcia terenowe, stwarzające szansę głębszego poznania przyrody, rozwijania uzdolnień i zamiłowań uczniów, rozbudzania ich ciekawości i aktywności. Są źródłem wiedzy o najbliższym środowisku, regionie i kraju. Uczą umiejętności obserwacji środowiska i dokonywania ich opisu, posługiwania się mapą, przewodnikiem, atlasami roślin i zwierząt. W cyklu zajęć o zwierzętach pokazujemy młodym ludziom bogactwo fauny występującej w naszym parku. Zdajemy sobie sprawę, że nic nie zastąpi kontaktu z przyrodą, gdyż jest ona nierozerwalnie związana z życiem człowieka. Widzimy, jaką radość sprawia uczestnikom zajęć obserwowanie ptaków, słuchanie ich śpiewu czy podziwianie piękna motyli. Dlatego miejscem wielu zajęć jest las, łąka, potok Jawornik oraz ośrodek rehabilitacji zwierząt, który działa przy naszym ośrodku. Podczas naszych zajęć stosujemy także gry i zabawy dydaktyczne dostosowane do wielu uczestników, ułatwiając zapamiętywanie zdobytej wiedzy. Zajęcia laboratoryjne, pracownia chemii, środowiska i ekologii kształtują umiejętności kojarzenia faktów i logicznego wyciągania wniosków. Rozbudzają i rozwijają zainteresowania uczniów chemią.
a także przybliżają dzieciom i młodzieży złożone procesy zachodzące od milionów lat na naszej planecie, takie jak obieg wody w przyrodzie czy proces fotosyntezy. Dzięki tym zajęciom dzieci i młodzież mają sposobność obcowania ze sprzętem laboratoryjnym i wykorzystywania go przy prowadzonych doświadczeniach. Uczestnicy zajęć uczą się także wykonywać preparaty mikroskopowe. Zajęcia seminaryjne prowadzone są między innymi w formie wykładów, prelekcji połączonych z prezentacją filmów, zdjęć i eksponatów poruszających szereg tematów, zwracając uwagę na rozwój cywilizacji, omawiając zagrożenia cywilizacyjne związane z gospodarką, zanieczyszczeniem środowiska oraz sposoby zapobiegania. Uczestnicy zajęć poznają rodzaje odpadów i sposoby ich bezpiecznej utylizacji, na przykład kompostownik. Poznają oznaczenia ułatwiające dokonania właściwego zakwalifikowania odpadu do segregacji, występujące na opakowaniach produktów, których używamy na co dzień. W ofercie zajęć seminaryjnych są także zajęcia plastyczne, pozwalające odpoczywać umysłowi, a pobudzające wyobraźnię, angażujące zdolności twórcze i manualne dzieci i młodzieży. Do takich zajęć zaliczamy tworzenie z masy solnej, wykonywanie papieru czerpanego, plenery plastyczne i inne. Ośrodek posiada również bazę noclegową dla czterdziestu sześciu osób, wyposażoną w pokoje gościnne jedno-, dwu- i wieloosobowe.